A 1, 2, 3.
Cześć, z tej strony Timmy i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z TNT Run na moim kanale. Tak, oj, zmachany jestem, bo dopiero co wszedłem do pokoju i zaczynam nagrywać, ponieważ zaczęła się arena. I znajdujemy się na mapie typu A, czyli na najmniejszej mapie, gdzie znajduje się 12 graczy na start i jest 8 takich małych warstw. No niestety, no nie udało mi się przeżyć za długo. Wow. I mamy tak double jumpy. No ja już mam ulepszone te double jumpy na któryś tam level i posiadam ich na start bodajże 3. Tak, raczej 3. No, 3, tak. 3. I już 0, bo wszystkie 3 wykorzystałem. I tak, w tym odcinku będą 4 rodzaje map, czyli A, B, C i D. Na każdej sobie dzisiaj właśnie zagramy. Pierwsza to jest, jak się domyślacie, A, druga to będzie B, trzecia C i czwarta D. Ja wszystkie oczywiście już znam, nagrywam ten odcinek po raz trzeci, bo za każdym razem program do nagrywania, którym nagrywam, czyli DxTory, odmawiał posłuszeństwa. Muszę teraz spać, bo nie miałem już bloków. No i program zawsze odmawiał mi posłuszeństwa, no i no... Odcineczki nie wychodziły. Mam nadzieję, że wygram to. Ja to wygram jeszcze. Jeszcze wygram. No, po prostu program, którym nagrywam... Fuck, już chyba nie wygram. Program, którym nagrywam, czyli DxTory, nie wiem jak to się czyta, wydaje mi się, że DxTory odmawiał mi za każdym razem właśnie posłuszeństwa, ponieważ nie nagrywał mi mikrofonu. Tak, może się dziwicie, dlaczego ty mi nagrywasz mikrofon w programie, przecież ty go musisz obrabiać, co ty nie obrabiasz mikrofonu, w jaki sposób, ej, podaj sposób, że nie masz szumów i tak dalej. Nie. Program DxTory dodaje również do naszego komputera opcję Extract Audio Stream, która po kliknięciu prawym przyciskiem na jakiś plik wideo daje nam właśnie tą opcję i możemy właśnie sobie zekstraktować audio z tego wideo, więc ja sobie ekstraktuję tak moją ścieżkę audio i ścieżkę audio z mikrofonu właśnie sobie obrabiam, tam obrabiam i tak dalej w Audacity. A więc co? Teraz mój królik tam gryzie szczebelki w klatce, a ja robię cięcie i widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, znajdujemy się na arenie typu B, czyli takiej dużej arenie, gdzie są 4 warstwy, czyli 4 platformy, na których możemy biegać i 24 graczy, czyli dwa razy mniejsza ilość platform i dwa razy większa ilość graczy. Tak. A taka próba poprzedniej rundy prawie wygrałem, no niestety nie wiem dlaczego zlamiłem. Aha, bo klocek mi tak jakby, to był chyba bug, no nie będę tutaj zganiał, że przegrałem tylko przez bugi serwera, Ajajaj. Tylko wydaje mi się, że to się zbagował serwer, bo zniknął mi klocek, na którym teoretycznie normalnie mogłem być. A on zniknął po sekundzie, tylko go dotknąłem i zniknął. Tak mi się wydaje! Jezu, ale mnie ten typek wystraszył. What the fuck? Tak, generalnie ten odcinek jest ciut bardziej energiczny. Jest godzina 9:41, jak to nagrywam. Mam wolny dom, więc mogę bardziej się podrzeć, bo generalnie jeden minus w nagrywaniu w moim domku, mieszkam w domku jednorodzinnym, jest taki, że zazwyczaj każdy jest w domu, bo ja to albo jeżeli nagrałem to po szkole, to każdy jest już raczej w domu, a teoretycznie jeszcze tak do godziny gdzieś 19 mógłbym głośniej się zachowywać, ale wolę tego nie robić, bo wolę nie wołać, nie zachęcać nikogo, aby wbijał do mnie do pokoju, że żyje i tak dalej. No to tak dziwnie brzmi. O, koleś sobie tam double jumpa właśnie wykorzystał. Ja już chyba jednego wykorzystałem, bo mam po prawej napisane dwa. Wow, ale się nagadałem, naprawdę lubię takie odcinki, gdzie mogę się wygadać tak głośno, a nie muszę mówić blisko mikrofonu i szeptać wręcz. Mam nadzieję, że takie odcinki wam się spodobają. Teraz są w ogóle... Dzisiaj już nie ma. Dzisiaj już jest po tych wszystkich świętach, po Wigilii. Nagrywam to 27 i wy to też raczej widzicie 27. Spróbuję to dzisiaj dać na 15:30, 15. Jak nie to wieczorkiem o 18, ale generalnie chciałbym was wszystkich nowych powitać na moim kanale, ponieważ dealer tam mi propsnął chyba jakiś film i przybyło mi 150 chyba widzów. I muszę się oduczyć, nie będę na was mówił widzowie, tylko moje ziomeczki, bo widzowie to tak trochę brzydko w sumie. Dobra, nieważne. Chciałbym was bardzo serdecznie powitać, mam nadzieję, że będziecie aktywni, dawać kciuki w górę, ponieważ będę wynagradzał osoby, które będą aktywne na moim kanale, czyli będą pisać dużo komentarzy, będą dużo lajkować, ponieważ YouTube, nie wiem, od chyba 1000 widzów, albo jak się jest w partnerstwie, w opcji społeczność bodajże, dodaje opcję sprawdzania zaangażowania widzów i ja tam mam wykres, kto jest moim najaktywniejszym widzem. Jak na razie jest to mój widz Jakubas coś tam, coś tam. Jeżeli nie zapomnę, to teraz widzicie screen pierwszych osób z najbardziej zaangażowanych w mój kanał, że tak to ujmę. Jest on też Przypu, ponieważ on mi często tam propsuje te odcinki, tak więc no siemka, siemka Przypu. I tak, no jeżeli nie zapomnę, to widzieliście tego screena. Mam nadzieję, że nie zapomnę, ponieważ się postaram nad tym odcinkiem. No i co, 4 osoby zostały, ja już tutaj mam lekko słabo z klockami. Wow, wow, wow. Generalnie do tego, generalnie, ciągle mówię generalnie i to jest trochę słabe. Ogólnie za dużo powtarzam generalnie i ogólnie, <laughs> teraz ogólnie, trzeba posiadać jakiegoś tam właśnie skilla do parkurowania właśnie, żeby coś na tym minigame działać. O! No i chyba trzeba mieć ciut dobry komputer, ponieważ Zdarza się lagowanie na tym minigame'ie. No ja niestety tego nie mam już, kiedyś tak miałem, ale już nie mam. O! Wygrałem! Jest! Wygrałem! Nice, 50 coinsów. Tak więc co? Widzimy się na kolejnej arenie typu C. Okej, tak więc witam was serdecznie na mapie typu C, czyli takiej bardzo ładnie zdesignowanej mapie, która jest jedną z trudniejszych właśnie na całym TNT Runie. Ponieważ jeżeli się tutaj spada, to już się chyba spada właśnie na śmierć. Ojej, prawie spadłem. Nie no, tam jeszcze są niby dwie warstwy, albo jedna, nie wiem dokładnie. Ale naprawdę jest dość trudno na tych niższych. Jak widzicie, już ludzie giną, naprawdę, nie wiem, jak to możliwe. Ja, o dziwo, jakoś sobie daję tutaj radę, chociaż jest naprawdę najtrudniej na tej mapie, ponieważ ma ona, <clears throat> takie jak widzicie, tutaj takie przejścia, że tak to ujmę. I jeżeli zabraknie bloków w przejściu, to jesteśmy udupieni. Nie, tutaj jeszcze jedno kółeczko zatoczę sobie właśnie w tym takiej tej tutaj części i spróbuję stąd wyjść, ponieważ no, będzie nieciekawie, jeżeli fuck, już zabraknie mi bloków. Teraz wykorzystałem właśnie double jump, o Jezus, jak mi się teraz udało, pięknie po prostu. This is it. English perfect, Timmy, nice, nice, nice. No i jeszcze jedna TNT gierka powinna się pojawić na moim <coughs> kanale. Może nagram to sobie z Czornym, ponieważ no słyszałem, że on jakieś ma tam plany, ja poza tym go poproszę, ponieważ wydaje być się spoko ziomeczkiem, tak więc spróbuję z nim nagrać grę TNT Tag. Też jest na serwerze Hypixela, bo w ogóle gram na serwerze Hypixela. Tak, to jest spoko minigierka, polega... To jest takie samo jak Hot Potato, tylko nazywa się TNT Tag, wow. Ale się trochę obstrałem, że spadnę. No, polega na tym, że musimy... Jeżeli takie coś jak berek, o, taki berek, no dajmy, że to będzie berek. Berek, tylko że nie daje, nie ten... O, wygrałem! Jest! Kolejny raz wygrałem! I polega to na tym, że musimy po prostu sobie dawać TNT, przekazywać takie coś w tym stylu. Tak więc co? O, Escape'a kliknąłem zamiast F1. Tak więc co? Widzimy się na kolejnej i ostatniej arenie typu D. Okej, witam was już na ostatniej arenie typu D. I znając jest taka lodowa, typowo zimowa arena. Jest ładna, no. Tak więc co, ruszamy. Jest też w sumie trudna. Nigdy na niej jeszcze nie wygrałem. Przydał się bez bicia. Nie no, może kilka razy wygrałem, nie wiem. Ale raczej... Generalnie też za dużo na niej nie grałem, dawno nie grałem w TNT Runa, oprócz tych trzech zmarnowanych odcinków. Zmarnowanych. No fuck! Zginąłem prawie. <laughs> Trzech zmarnowanych prawie...
Trzech zmarnowanych odcinków przez to, że nie nagrał mi się mikrofon. Wow, dobra. Co jeszcze na temat tej areny mogę powiedzieć? No jest naprawdę fajna. I tak jeszcze wracając do społeczności tej YouTube'owej, mówię wam szczerze, tak od serca, piszcie komentarze, nie muszą być to, że super, lizać mi dupę, tylko komentarze, lajkować i tak dalej, lajkować film oczywiście, ponieważ te osoby będą wynagradzane w sposób, nie wiem, nagrania odcinka, jakiejś tam nagrody ewentualnie, kiedyś będą jeszcze może na przykład konkursy na najbardziej aktywnego widza, no wiecie o co chodzi. No tylko ważne, nie lizać mi dupy w tych komentarzach specjalnie, tylko możecie naprawdę, jeżeli się spodoba odcinek, to coś napisać, dać lajka do. No i co jeszcze? Chciałem coś powiedzieć. A, piszcie w komentarzach, jakie serie byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Ja myślałem coś nad serią typu single player z hardcora, coś w tym stylu, ponieważ, nie wiem, chciałbym coś takiego nagrać. Na razie nie ma serii Minecrafta na modach, ponieważ mam zepsutą paczkę. No i jak jest zepsuta paczka, to trochę trudno się gra, bo się nie da grać. Fuck, fuck! Nie wygrałem. No niestety nie udało mi się wygrać na tej arenie. Ja sobie wejdę do lobby, żeby widać było mojego skilla minecraftowego. Ile mam końców? 2000, więc naprawdę nice. Ile wygrałem w TNT Run? 23, no nie za dużo. Więc co, ja się z wami żegnam w tym odcinku. Naprawdę, jeżeli wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i docenić mojej pracy też subskrypcją poniżej, aby być z moimi materiałami na bieżąco. Tak więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, IP w opisie. Cześć!